Siemano ludzie, z tej strony TheMongo dziewięćdziesiąt pięć i witam was w kolejnym projekcie. Tym razem jest to gra DeadSpace. Yy, wydana przez studio Electronic Arts. Yy, jest to jeden z lepszych horrorów, jakie miałem okazję zagrać yy, razem z Amnezją. Dlatego też na pewno wam się to spodoba. Mm, Zanim jednak zaczniemy, chcę powiedzieć, żebyście najpierw zobaczyli sobie pewien film oraz e, pewną historię. I żeby uniknąć właśnie pytań związanych, dlaczego to się stało. No nic, e, oczywiście film nie polecam oraz samą grę mm, <clears throat> osobom, e, które nie są pełnoletnie albo nie mają dobrej psychiki, bo ta gra naprawdę umie tak narąbać w mózgu, a zwłaszcza film. E, dlatego też e, proszę młodszych widzów o wyłączenie tego let's playa i nie oglądanie tego filmiku. Dziękuję za wysłuchanie. Dobra, ale teraz nie przeciągamy, tylko gramy. Zagramy sobie na średnim. Tak, bo łatwy nie jest zbytnio fajny, trudny jest za trudny, ale średni jest tak odpowiedni. Skok w, nad, skok w nadprzestrzeń. Akcja toczy się chyba w dwa tysiące pięćsetnym roku, czy jakoś tak. Nie wiem. <clears throat> Na pewno w opisie playlisty będzie. Tak, trochę ładowanie niestety to pierwsze niestety tak długo trwa ze względu na to, że elementy grafiki się synchronizują. Gramy na najwyższych detalach. Tylko mm, widzieliście, że zmieniłem e, detale z tysiąc dwieście osiemdziesiąt na tysiąc dwadzieścia cztery ze względu na to, że jednak gra ma swoje lata jeszcze, to znaczy nie jest zbytnio stara, ale jeszcze mm, Fraps nie był tak popularny i wszystkie gry nie dawano do elementów nagrania. Dobra. A teraz się zamknę.
Isaac, it's me. I wish I could talk to you. I'm sorry. I'm sorry about everything. I wish I could just talk to someone. It's all falling apart here. I can't believe what's happening. It's strange. Such a little thing.
How many times you watched that thing? Guess you really miss her.
Jak widzicie, grafika jest nawet ładna.
Don't worry, we're almost there. You'll be able to look her up once we're on board. Sounds like you do have a lot of catching up to do.
All right, everyone, we're here. Sinking our orbit now.
All this trouble over that chunk of rock.
Tak, kierujemy się na U S G Ishimura.
Deep space mining is a lucrative business, Miss Daniels.
Mm, to jest krążownik ludzi do terraformacji.
Aegis seven is a gold mine, according to prospectors' reports.
A stoimy na orbicie Aishur siedem, czy jakoś tak.
Cobalt, silicon, osmium. Now, where is she?
Aisur siedem, na pewno siedem i coś jak Aisur.
There she is. We have visual contact.
<clears throat>
So that's Ishimura. Impressive.
The U S G Ishimura, biggest planet cracker in her class. And it looks like they already popped the cork.
No, planeta łamacz, no to inaczej właśnie terraformacja.
Why is it all dark? I don't see any running lights.
Wszystko się dowiecie w tym filmie.
Corporal, take us in closer and hail them.
Aha, ten film jest anime, więc wiecie.
And stay clear of that debris field.
Ci, co nie lubią anime, to...
We're here to fix their ship, not the other way around.
Ale w sumie warto obejrzeć, bo to nie jest jakaś bajka dla dzieci, to jest...
U S G Ishimura, this is the emergency maintenance team of the U S G Kellion responding to your distress call.
To jest manga, o, tak bym to powiedział, bo...
Come in, Ishimura.
Albo anime.
You're gonna need to boost the signal if our power's low.
Yes, we know.
Ale trochę zaspoileruję. Film kończy się właśnie tym, że my tu lądujemy.
Boost the signal. More.
Ale zobaczycie w jakim stylu.
Never heard of a total communications blackout on one of these things.
To już nie powiem.
You'd think with a thousand people on board, someone would pick up the phone.
What is that?
It's a busted array like we thought. Sounds like they're having problems with their encoder. You get us down there and Isaac and I can fix it. forty-eight hours max.
All right, you heard the lady. Take us in. Let's see what needs fixing.
Gravity tethers engaged. Automatic docking procedures a go.
Aha, zapomniałem powiedzieć, że ta strona, y, którą wam dam, żebyście zobaczyli całą historię,
What the hell?
Sir, the auto dock...
What is it?
tam są też opisane stwory,
We're off track. We're gonna hit the hull.
Hit the blast shields!
z jakimi będziemy się mierzyć i każda postać jak się nazywa.
Their guidance tether's damaged. Switch to manual, now!
Oraz lokacje, oraz co, co to
Inside the magnetic field? Are you insane? Abort!
No!
jest ten marker czy znak, który tu występuje.
We can make it inside! Corporal, gave you an order.
W ogóle tam jest wszystko opisane z, z jedynki, dwójki i każdego filmu.
Field's too strong.
Jak zwykle coś się musiało zjebać. A to nie nowość growa.
Is everyone okay?
What? What the hell were you thinking? Were you trying to get us killed?
I just saved our asses, Miss Daniels. If we had aborted at that speed and distance, we'd have smashed right into the side of the Ishimura. Now settle down. Let's get to work.
Nasza postać lepiej wygląda, wygląda w dwójce niż tutaj w jedynce.
I'm not getting any readings from the port booster, and we've lost comms and autopilot. It'll take some time to fix.
All right.
Ale hełm masz fajny.
Let's get some extra hands from flight deck to help out.
Hold still, Isaac. I'm syncing up everyone's rig with the ship. Okay, we're done. Clean bill of health for everyone.
All right. We've still got a job to do. We're moving out.
Jak oni tam szybko się znaleźli, to nie wiem. Dobra. Jak widzimy, mamy widok... Jak widzimy, mamy widok drugiej czy trzeciej osoby. Ale naprawdę fajnie to zrobili. Fajna synchronizacja i w ogóle.
You didn't lose power to the port booster. You lost the port booster.
Aha, taka ciekawostka. Widzicie tam?
Unbelievable.
Takie coś leży. Eee... O właśnie, jak jest czubek mojej głowy, taki pasek, widzicie? To właśnie tu. Tam jest taka lalka, która jest warta aż trzydzieści tysięcy kredytów, ale dopóki nie mamy pewnej zdolności do podnoszenia rzeczy daleko, niestety nic nam to nie pomoże.
Guess the power's down everywhere. Isaac, get over here and hack the door pad.
Tak, nasza postać nazywa się Isaac Clarke. Jesteśmy e, inżynierem. Naszą specjalnością jest właśnie włamywanie się do różnych zamków i tak dalej. Hmm, jak to się... Aha, kontrolę to się robiło. Cele. A to chyba jeszcze nie mogę. Hmm, chyba nie. Ale podnosić mogę. Tak, weźmiemy sobie to, to. Chwileczkę, zaraz wrócę.
Seems like everyone was...
Dobra, jestem, tak, nie mogę jeszcze tego robić, bo wiedziałem, że to jest inny klawisz.
There should be a security detail.
Yeah? Well, there's not. There's nobody here.
Tak, to coś tu zapisuje nam grę, ale jest w pogotowiu, czyli na razie tutaj nie możemy zapisać.
Can't pick up any broadcasts.
But that security console's still live.
Tak, e, nasza postać, zapomniałem powiedzieć, że jest niema, to znaczy nie, że nieba, e,
Isaac, log in and see what you can find. Kendra, get that elevator back online.
Power's dead.
nieba, nie ma, że nie umie mówić.
I can't.
Then reroute the damn power.
Po prostu nie rozmawia. W dwójce już ona coś gada, więc...
Look, if we all We can figure this out a lot sooner.
Dobra. I tak mamy tam iść.
Let's get that computer display up, Isaac.
Aha, ja nie pamiętam wszystkich nazw stworów. Yy, w ogóle nie pamiętam. Aha, ale kontrol też może być. W ogóle nie pamiętam nazw y, potworów, więc wiecie... Mm,
Huh, that doesn't look good.
proszę mnie nie bić tym, że mm, nie znam nazw.
She's taken a lot of damage.
The tram system's offline.
Wszystkie nazwy będziecie mieli właśnie na tej stronie.
Getting around's gonna be difficult. The air seems to be flowing again. That's a start.
What the hell was that?
Automatic quarantine must have tripped when the filtration system restarted. Everybody relax.
What was that? Did you hear that?
Not sure. The hell?
O.
I don't know. Something's in the room with us.
Jesus! Open fire! Open fire! Kendra, power! Kendra!
Come on. Come on. Got it!
Isaac, get the hell out of there!
The door's unlocked!
Dobra.
Run!
Mamy uciekać. Tak, bo to coś i tak nas goni.
Run, Isaac! Get the hell out of there!
Dobra, dawaj. No. Udało się. O. Aj, aj, aj. No, to był właśnie pierwszy ksenomorf. Ładny, nie? On się chyba nazywa Skylade, czy jakoś tak. Mm. Tak, tu otrzymujemy pierwszą broń. Piła plazmowa. Tryb celowania. Tak, każda broń ma dwa alternatywne strzały. Tak, yy, mm, prawym przyciskiem celujemy, a, a lewym strzelamy, ale nie będę teraz tego pokazywał. Yy, chwileczkę, zaraz wrócę. Dobra, już, bo musiałem sobie ustawić czułość myszy. A spacją robimy coś takiego. Po prostu z y, pionu na poziom i odwrotnie. Ja oczywiście polecam poziom. Spacją robimy tak zwany ciężki krok. Czyli rozwalamy takie beczki. A lewym po prostu atakujemy wręcz.
Wybaczcie znowu za to, ale po prostu ta gra jest już tak głośna, że ja nic nie umiem tu już zrobić. Yy, tak. Dobra. Właśnie... A. To był pierwszy ksenomorf. Strategia na te ksenomorfy jest taka, że powinno się im niszczyć kończyny, bo korpus mają zbyt... Yy, zbyt yy, odporny na normalne ataki. O, tam jest. A tą skrzynkę i tak, nawet jak zniszczymy, to nie podniesiemy tam, co tam się wydropi. Tak, dobrze, wiem, wiem co się robi. Podniosłem, podniosłem.
This is Benson.
A to są wideodzienniki.
Everybody listen up. They're using the vents.
Dam wam posłuchać, żeby wiecie.
That's how they're getting around the ship. Stay away from down. Get back! Get
Tu nic.
Isaac! Isaac! God, I can't believe you made it.
O, tam jesteście.
Isaac, <laughs> we ran into more of them on the way over here. Are you okay?
More what? What the hell are those things? Is that the crew?
Keep your voice down. Whatever they are, they're not friendly, and half the doors on this ship are locked because of the quarantine.
Ale piękna jest synchronizacja. Żadnych opóźnień.
Now, we have to get to the bridge. But first, we gotta repair the tram system.
You're crazy, Hammond. You're gonna get us all killed.
If you listen to me, I will get you out of here alive. Now, what's wrong with the tram?
A to, co jest tutaj, to jest po prostu, o, hologram. Możemy nawet od drugiej strony patrzeć.
The data board is fried, but there should be a spare in the maintenance bay. There's also a broken tram blocking the tunnel that needs to be repaired. Damn it! Everything is on the other side of this quarantine. We can't reach it from here.
No, we can't. But you can. Isaac, if I can get to the bridge, I should be able to access the personnel files. You fix the tram, and I'll help you find Nicole.
Dodano nam cel. Tak, trochę tego nie lubię, tych pomocy. Dobra. M pokazuje nam się mapa. <clears throat> Możemy ją obracać strzałkami. O, pokazuje nam się holograficznie. Też mapa jest, widzicie, przestrzenna. O, widzicie, możemy z dwóch stron patrzeć. My obecnie znajdujemy się tam, gdzie jest taka zielona strzałka. To niebieski pasek pokazuje nam, gdzie mamy się udać. Ten impuls pokazuje to, co mamy tam zrobić. Te aparaty fotograficzne to są safe house'y, że tak to nazwę.
Nie, nie że safe house, ale save'y. Te takie literki U, czy co to jest? To jest warsztat. W warsztatach możemy upgrade'ować rzeczy. Taka, ten płatek śniegu to jest moduł stazy, czyli możemy sobie naładować e, promień spowalniania. A ta taka jakby budka z takim zieloną, e, o, niebieską kropką, to jest właśnie sklep. Dobra. Najpierw jednak zapiszę. Dobra, pierwszy slot. Tak. Hmm. Trochę, yy, nie to, że trochę, aż bardzo nie grałem. Tak, yy, zawsze polecam iść w przeciwnym kierunku, co, niż jest to wskazane. O, widzimy, widzicie tego tu, pana? On udaje, że leży. Wiecie, jak to poznać? Nie mamy jeszcze tego, ale potem wam pokażę. Po prostu strzelcie tu. O. To było za proste. Bo jak podejdziecie, to on was złapie i zacznie was gryźć, a wtedy, wiecie... Yy, wtedy stracicie trochę H P, a to nie jest dobre, w, yy, nie jest dobrym wskazaniem. Tak.
This is Benson, Tram Engineering.
Te drzwi są przyblokowane.
We think we figured it out.
To my idziemy tu.
Smith killed one. Listen, forget about shooting him in the body. You gotta cut off the limbs. Grab a cutter, anything like that. Cut them apart.
Tak, tu właśnie jest pierwsza wskazówka, że nie wolno, to znaczy wolno, ale będzie to strasznie długo trwać i my zmarnujemy przy tym większość amunicji. Nie strzelać w korpus, tylko w nogi.
Isaac, be careful. Shooting them in the body didn't seem to work.
O, tu jest kolejna porada.
Go for the limbs. Dismember them. That should do the job.
I to na każdego działa. No, dobra, nie na każdego, bo jest jeden, który się regeneruje. I kilka takich, co na przykład Wesoły Radio. Jemu trzeba zniszczyć to, co się podświetla. Wesoły Radio, jak tak nazywał go ten e, Freelander. Też robił Dead Space'a. A też sobie tak to nazwałem. To nas zabije na pewno, jak podejdziemy. Aha. Coś nam się tu podładowało. Moduł stazy.
Looks like that door is malfunctioning, Isaac. Try using the stasis module you just picked up.
Tak, e, staza to jest właśnie promień spowalniania. Jak używać stazy? Po prostu musicie prawym przyciskiem myszy i C. Widzicie? Teraz się spowolniło. To też działa na wrogów. Widzicie? O. Możemy na przykład obciąć kończyny. Polecam to używać z trudniejszymi przeciwnikami. Tu wyskoczy? Wyskoczy? Nie wyskoczy. Staza. Mm. A, ekwipunek to był I. Tu mamy też ekwipunek I. Mamy na razie trzy apteczki, jedną średnią, dwa stazy i dwadzieścia amunicji. Dobrze. Gdzie teraz? Tam. A to ja się przejdę tu. Tak, kocham to. Po prostu ja to uwielbiam w horrorach. I zbierajcie też kasę. Kasa jest tu bardzo potrzebna, bo to wszystko jest strasznie drogie. Nawiedzimy do kibla damskiego. Jesteśmy transwestytą. Ja chyba nawet to źle powiedziałem. Tu jeszcze nie ma takich e, ważnych itemów, ale potem naprawdę patrzenie w kąty, k-, do których e, nie należy pójść, jest bardziej opłacalne niż to, co możecie sobie sami obczaić. A i tak gry bardzo lubię. Jest straszna, ale i tak jest fajna. Postarali się, a w dwójce to już w ogóle z multiplayerem można grać ze znajomymi.
Your stasis module should be able to help you with that arm mechanism.
Tak, co tu jest? Tu jest węzeł mocy. Co to jest węzeł mocy? Węzeł mocy e, ma dwa rodzaje sposobów. Jest jednym z głównych kluczy ładowania. Czyli jak są jakieś zepsute drzwi, które nie da się obejść różnymi sposobami, trzeba użyć węzła mocy. Obecnie mamy jeden i to jest rada na przyszłość. Zawsze trzymajcie ten jeden przy sobie. Na wypadek właśnie drzwi jakichś, bo w niektórych drzwiach na przykład jest też węzeł mocy, a nawet dwa. Dlatego do każdych takich drzwi warto wchodzić. A drugie zastosowanie to takie, że w warsztacie możemy upgrade'ować rzeczy. Czy wiecie, szybka, e, szybsze strzelanie, szybsze przeładowanie, większe obrażenia, więcej e, możliwości wbicia w pistolet, dajmy na to pistolet amunicji, czyli nie dziesięć, chyba maksymalnie to jest dwadzieścia pięć przy tym. Mm, jeszcze tam się przejdę. O, stację sobie podładujemy.
Listen up, Car eight is trashed. We managed to get it back to the repair depot, but now the autoloader is fried. I need a stasis module brought down here now.
Wow.
If we don't get this piece of shit off the tracks, it's gonna jam up the whole system.
No, to było mocne. Tak, jak czasami z tego nic nie wychodzi, jak już leży i na przykład jest znokautowany, to go wtedy dokopcie właśnie, o, czymś takim. Taka spacją. To znaczy ja mam spację, a wy jak będziecie mieli... Mm. Hmm. Zapomniałem. A nie, tu będzie na stałe. Aha, no tak. Tylko tam będzie nie, nie na stałe. Tak właśnie działa staza na potwory. Na ksenomorfy, powinienem powiedzieć. Hmm. Aj. Trochę to sterowanie czasami utrudnia, ale... Tak, tutaj trzeba użyć stazy. O. I coś takiego zrobić.
Replacing damaged tram car. Please stand by. Isaac, you did it. The tram is blocking the whole system. When you get the computer online, you'll be able to call the tram from the control room. Faster the better. I can hear something crawling around out there.
Co? O Jezus Maria. No to mnie już przeraziło naprawdę, jak on tak wyskoczył z nienacka.
Tram replacement complete.
O. Tu chodzi sobie kolejny. Oczywiście dopiero go później spotkamy, bo on na razie sobie tylko tu przeszedł. Nic mu nie możemy zrobić. On będzie tak na razie... No, przeszedł, e, nie przeszedł, poszedł sobie. Dobra. Ja to na razie zapiszę i skończę nagrywanie na dziś, bo już jest trochę późno. A ja potem nie chcę... Jeszcze mam do wstawienia jeden filmik, więc tu się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Zagrajmy w DeadSpace, więc trzymajcie się i cześć.